Dzień dobry Państwu. W salonie fryzjerskim przy ulicy Więckowskiego Daniel Traut, fryzjer z Polic, rozpoczął kolejną swoją próbę, próbę bicia rekordu. Powiedz, Daniel, jaki w tej chwili starasz się pobić rekord?
No staramy się razem z Józefem ustanowić rekord Polski siedemdziesiąt dwie godziny strzyc non-stop.
Będzie to rekord Polski kolejny w strzyżeniu na czas, tak?
Tak, tak, ale
A, a na czym polega? To jakaś taka sztafeta będzie, czy coś w tym rodzaju?
z Józefem nieustannie musimy być przy stanowiskach. Mamy przyzwoloną przerwę dwugodzinną, ale jeden z nas musi cały czas pracować przez te siedemdziesiąt dwie godziny. Oczywiście w szczytnym celu zbieramy pieniążki dla dzieci autystycznych i dla Krzysztofa Kwiatkowskiego, który urodził się z wadą wrodzoną po prostu i chcemy tutaj zrobić jak najwięcej.
Krzysztof Kwiatkowski, tak?
Tak? Tak, tak jest.
Kolejnym fryzjerem, który... Józef, e, znajdziesz dla mnie chwilę? Powiedz, e, e, powiedz mi, e, jak poznałeś e, Daniela i skąd pomysł takiej, ta, takiego wspólnego wyczynu?
Daniela przede wszystkim poznałem jako pierwszy bił rekord w ogóle Polski, jako pierwszy też wyszedł z tą inicjatywą, żeby pomagać, strzyżąc włosy można pomagać ludziom. No i ja się z nim skontaktowałem i powiedziałem, słuchaj Daniel, chciałbym zrobić też rekord, ponieważ nasza znajoma zachorowała, pieniążki dla nich. No i powiedziałem im, słuchajcie, jak chcecie, to możemy zrobić dla dzieci autystycznych oraz dla chłopaka od Daniela Kwiatkowskiego, tak.
Krzysztofa Kwiatkowskiego jeszcze.
No i powiedzieliśmy sobie, no to ile trzeba pracować? Ja mówię, słuchaj, dwadzieścia cztery było, czterdzieści osiem było, trzeba siedemdziesiąt dwa. No i Daniel mówi, no to działamy, no a ja takich ludzi lubię, którzy konkretnie mówią i nie odmawiają, no.
Słuchaj, powiedziałeś o sobie Józef, czyli już tak. Jesteś bardzo spolszczony, ale widać po twoich rysach twarzy, że nie jesteś rodowitym Polakiem.
Tak, Józef.
Powiedz, skąd pochodzisz?
Yy, moja mama jest z Somalii, mój tata jest z Korei.
Od dawna mieszkasz w Polsce?
Tak, od dawna. Od ponad dwudziestu lat.
Jak się czujesz w tym kraju, powiedz?
Wspaniale.
Wspaniale. Dziękuję za wypowiedź, nie przeszkadzam. Życzę efektywnego strzyżenia i gratuluję szczytnego celu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.